Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam do relacji z budowy, żeby Państwo mogli zobaczyć, co jest zrobione i co jeszcze przed nami. Zmieniam kadr. Do zobaczenia. W budynku, którego budowę rozpoczęliśmy troszkę ponad półtorej roku temu, z zewnątrz już jest gotowe wszystko, z ogródkami, z balkonami, tak jak widzicie. W środku trwają prace wykończeniowe. W zasadzie finał prac wykończeniowych, winda już zrobiona, klatka schodowa prawie że też, panele na podłogach, kuchnie montowane. To w środku będę mógł pokazać. O, tu mamy wjazd już też wykończony z bramą do garażu podziemnego. A ten budynek start był na początku dwa tysiące dwudziestego w zasadzie, no nawet troszeczkę później. No i później atak na stan surowy, na szóstą kondygnację. Przykryliśmy ją Bogu dzięki dachem betonowym, udało się to zrobić. Zaraz to musi troszkę przeschnąć i będziemy mogli na jego położyć papę, a następnie styropapę. Teraz zmieniamy technologię i po prostu że dach betonowy plus styropapa na zewnątrz i membrana. No i myślę, że to spokojnie będzie można przy tych warunkach pogodowych wykonywać. Przeniosę się do środka, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda w środku. Aby w krótkim terminie zrobić czterdzieści, a w zasadzie teraz osiemdziesiąt mieszkań budujemy równolegle i w krótkim terminie wykończyć je pod klucz, konieczne jest równoległe prowadzenie prac budowlanych i deweloperskich i później wykończeniowych, także w tym budynku sto dwadzieścia osiem E. Jak widzicie, przewody już są rozprowadzone. Pode mną jest, mimo że jeszcze okien nie ma, już jest zrobione ogrzewanie podłogowe i wylewka razem z wszystkimi warstwami. I tak te prace po prostu równolegle wykonujemy, aby, aby po prostu jak najszybciej dostarczyć te mieszkania pod klucz, żeby nasi klienci nie mieli problemu z ich wykańczaniem, zajmowaniem się tym i żeby to po prostu było taniej i szybciej. No tu widzicie już rozprowadzenia z podłogówki. Przejdę teraz na kolejne piętra i na dach, żebyście zobaczyli, na jakim to jest etapie. Pierwsze dwie kondygnacje już mamy instalacje wykonane, czyli rozprowadzenie prądu oraz podłogówkę i wylewkę. No to jeszcze na trzeciej kondygnacji. A widzicie, że nie ma. O, wiercą przerywam. Tu widzicie gąszcz podpór budowlanych i nade mną znajduje się zabetonowany strop nad ostatnią kondygnacją. Zgromadziliśmy tu już oczywiście materiały na ścianki działowe, żeby potem nie biegać z tym po schodach. Panorama z okna całkiem przyjemna. A teraz kieruję się na dach, abyście to mogli zobaczyć z góry.
I teraz już widzicie pod moimi stopami dach zalany betonem. Przypatrzmy się panoramie, co z ostatniej kondygnacji widać. Ten oto budynek, mamy nadzieję, że który oglądacie, to będzie do może szybciej niż do miesiąca skończony. Z tamtej strony Best Fit, największy klub fitness w Rybniku. Z tamtej strony zakład Zieleni Miejskiej Rybnicki. A w tym miejscu w przyszłości planowana budowa obwodnicy miasta, dodatkowy węzeł komunikacyjny. Świetnie polepszy parametry komunikacyjne tego, tego osiedla. Będzie szybki dostęp do autostrady i do centrum miasta. Już jest szybki, a będzie jeszcze szybszy. A tu widzicie przygotowane przewody wentylacyjne. Szyb windy czeka jeszcze na zabetonowanie. No i wkrótce będziemy dawać papę. Zamykając, stan surowy przy tym na taśmę. Chciałoby się powiedzieć w tym roku, ale już jest nowy, no ale się trzymamy harmonogramu i się z tego powodu bardzo cieszę i, i Bogu dzięki. A teraz przejdę do tego kolejnego budynku, żeby Państwu pokazać, co tam się znajduje już w środku. A może tu jeszcze ujęcie z lotu ptaka. Ta część już wykończona. Budynek będziemy wkrótce oddawać do użytkowania, także już tam są tarasiki, trawka posadzona, garaże zrobione, chodniczki, bruk. No oczywiście ta nowa część obgrodzona płotem. No i zależało mi na tym, żeby po prostu ci, którzy się tu wprowadzą, żeby tych takich ciężkich prac ziemią już nie oglądali i sobie po prostu się udało w takim stanie zrobić, żeby, żeby klientów, którzy będą mieszkać obok, nie stresował. Do zobaczenia w środku następnego budynku. Teraz już jesteśmy w środku budynku sto dwadzieścia osiem D. Wybaczcie kurz na podłodze, no ale to jest budowa. Na gotowo to będziemy pokazywać, jak skończymy. Klatki schodowe, jak widzicie, już pomalowane, lamperia wykończona listami aluminiowymi. Na czujniku się zapalają lampy, systemy bezpieczeństwa już też zamontowane, system oddymiania. Winda oczywiście, winda oczywiście też już jest zabudowana, zabezpieczona foliami. Wszystkie drzwi do lokali zabudowane. No i schody też już wypłytkowane razem z balustradą. Także za chwilę prace wykończeniowe zmienią się w sprzątanie.
Później nadzór budowlany, dokumentacja, odbiory, odbiory ze straży pożarnej. No i daj Panie Boże, akty notarialne jak najszybciej. Natomiast chciałem Wam pokazać po prostu, że te prace, na razie sobie przechodzimy klatką, te prace idą, te prace idą sprawnie. W zasadzie nie chcę chwalić dnia sprzed rokiem. Harmonogram wyprzedzamy nieco, bo do końca marca mieliśmy budować, a wydaje się, że to wcześniej po prostu uda się zrobić, natomiast boję się takich deklaracji, bo każdy wie, jak one się potem kończą, nie? Wszystko się może zdarzyć, więc róbmy swoje i, i po prostu zasuwajmy. No, tak to wygląda w klatce yy, schodowej. I teraz sobie przejdziemy do, przejdziemy sobie do mieszkań, żeby zobaczyć, co tu mamy w mieszkaniach. A w mieszkaniach już jest praktycznie wszystko, oczywiście nie jeszcze we wszystkich, ale wielu już po prostu prace osiągnęły ten poziom właśnie, czyli kuchnia wykonana. Jesteśmy jeszcze przed zabudową sprzętu A G D, bo to nie ma sensu teraz montować w tym, w tym kurzu, ale kuchnie są, kuchnie już są zrobione w taki sposób. Na podłogach panele razem z listwami, balkony wykonane jako taras, jako balkon tak zwany wentylowany, czyli pod tymi płytami są takie, pod tymi płytami są po prostu takie podpórki, woda przez to przelatuje i mróz tego nie dźwiga. Małą próbę zrobimy, cyk, hurra, i nastała światłość, żaróweczki, lampki ładne już zabudowane, ściany pomalowane, gładź wykonana. Mam nadzieję, że kolejna próba, bo tu premierowo jadę, nie sprawdzałem tego wcześniej, że zadziała, no zadziałała, jasne, wszystko podłączone. Roleta sprawnie funkcjonuje. Drzwi ze schowanymi e, zawiasami, bezprzylgowe. Fajny to jest efekt poduszki powietrznej. W czasie kłótni w mieszkaniu nie da się drzwiami trzasnąć. Poduszka powietrzna je blokuje. <laughs> Wydłuża to żywotność mieszkań, zwłaszcza jeżeli są wykorzystywane przez najemców. No i też e, zmniejsza ilość gniewu <laughs> w czasie awantury, więc fajny patent. Drzwi łazienkowe oczywiście z dołu podcięte. Tutaj czekamy jeszcze na brodzik już zabudowany. Wkrótce kabina i armatura. Także jak widzicie, to już jest, już jest prawie finał. Szukamy jeszcze sterownika pokojowego, żeby... O.
Pokazać, że mieszkania wygrzewamy. Obecnie w środku jest osiemnaście przecinek cztery stopnia. Podłogówka pracuje, wiadomo, że tu nie musimy utrzymywać teraz takiej temperatury typu dwadzieścia dwa stopnie, ale musi być powyżej szesnastu stopni, żeby to płytom meblowym w żaden sposób nie, nie zaszkodziło i taką temperaturę, a nawet wyższą utrzymują. Jest przyjemnie ciepło, przyjemnie ciepło w środku. No, widzicie, lampki działają w automacie. To tyle z relacji. Do zobaczenia. Cześć.